Niesamowity Bóg. Niesamowity Bóg dał nam dar. Każdemu z nas w Panu Jezusie ratunek dał. Pan Jezus bramą do Ojca się stał. Jedyną prawdziwą drogą jest On sam. Byśmy na tej drodze dobrem się darzyli, wszystko byśmy jak Jezus czynili. Pewnie chcemy wszystko czynić w Chrystusie, bo tylko On uratuje naszą duszę. Człowiek myśli sobie, każda droga dobra jest, lecz tylko w Panu Jezusie prawdziwa ona jest. Człowiek po swojemu kombinuje, ale Pan wszystkim kieruje. Drogą zbawienia chodźmy codziennie, na niej nie odwracaj się za siebie. Na niej cierpienia są wpisane. Ja cierpiałem i wy cierpieć będziecie tak samo. Bądźmy świętymi i cieszmy się, że Bóg nas powołał do służby tej. Bóg do nieczystości nie powołał nas, ale do czystości, by uświęcać się cały czas. Nie daj wrogowi dziwadłami zafrapować się, ale całkowicie Panu poddaj się. Chrystus jest prawdziwym, jedynym życiem. W Nim tylko możesz żyć obficie. Z całego serca miłuj Boga swego za to, co uczynił, posyłając Syna jedynego, by wydarzenia, które dzieją się na świecie, nie stały się ważniejsze ponad życie wieczne. Dziedzicami w Chrystusie się staliśmy. Pomnażajmy talenty, które otrzymaliśmy. Byśmy ich czasem nie zakopali, ale byśmy je pomnażali. Uwielbiaj duszo swego Pana, nie daj się zniechęcić już od rana. Raduj się w Chrystusie i tylko w Nim. Bitwa już wygrana, wznieś ręce wzwyż.